This ain't the end of me. All the things that I could be. This is the end of you. After all that we've been through. This ain't the end.
Witajcie, dzisiaj został ujawniony Aurelion Sol, jak chodzi o wszystkie ataki pasywne i tak dalej. Znaczy, że Riot wystawił na własnej stronie, jak ten champion wygląda i co on potrafi. Z tego pomyślałem sobie, że razem z wami zobaczymy i po prostu zobaczymy, co on potrafi. Dobra. Pierwsza rzecz to jest jego pasywna. Trzy gwiazdy bez przerwy obratują wokół Aurelion Sola, zadając obrażenia magiczne i nakładając efekty zaklęć. Okej. Kosmiczny typek jest chyba skaluje na AP. Tak wygląda. Pierwsza reakcja. Zobaczymy, co to potrafi. Okej, to gówno się rusza. Ja będę go naprawdę trafiać, nie? Okej. Okej. Aha. Dobra, tak to wygląda. Jestem ciekaw, czy te inne ataki to, żeby to szybko się to gówno ruszało, żeby po prostu tego po mordzie lać, ale też trochę głupie, nie? Zobaczymy, co następne jest. Gwiezdna fala. Dobra, i on wybucha po ponownym użyciu umiejętności albo kiedy przekroczy maksymalny zasięg obrotowy jego gwiazd, zadając obrażenie i ogłuszając wszystkich. Ogłuszając. Brzmi to trochę jak Anivia w sumie. Zobaczymy. Mi się wydaje, że to trochę wygląda jak to atak od Anivii. Według mnie. Co mnie akurat nie ciekawi, czy... Bo akurat to tak dobrze nie było widać, ponieważ... Zobaczymy. Jestem akurat ciekaw, czy jak on robi to Q, to on musi zawsze w to... Inaczej, jak on robi Q, to jestem ciekaw, czy ono tylko w tą stronę akurat nie leci. Znaczy, że on też w ten kierunek musi iść, żeby ten zasięg był i żeby ta osoba była zastanowana. To jestem naprawdę ciekaw. To znaczy, ten champion według mnie wygląda trochę na midlanera. Dopóki co, nie? Może też nawet support, ale zależy. To jest takie wszystko takie według mnie. No dobra, zobaczymy. Astralna ekspansja. Aurelion Sol przemieszcza swoje gwiazdy do dobra, ich moc. Znaczy po prostu on tylko powiększa ten zasięg tych swoich tam kulków. O, jak mówiłem, jeszcze szybciej ruszają te gówna. Tego pasywa.
Teoretycznie okej. Jestem ciekaw, czy on na pewno na dystans normalne ataki robi. Tak mi się wydaje, to wtedy na midlane ja bym go grał. Dobra, E. Co on przez ścianę umie? Okej. Sobie leci. I leci. I przez ścianę leci. Jaja sobie robicie? Wy sobie jaja robicie? Wy... One sobie jaja robią? To, dobra, już muszę przyznać, nie? Że Bard jest wkurzający, jak swoje tunele robi, nie? Dobra, można go jeszcze dobić, jakoś tam można, nie? Ale to już jest kurwa przesada. Przez normalnie aż do Drake'a leci? Po cholerę to takie gówno. Jestem ciekaw, czy... Bo widziałem, że tu był taki punkt, gdzie on to na karcie pokazywał, gdzie on wyląduje. To jestem też ciekaw, czy to przeciwnicy po pierwsze widzą, a po drugie, czy jak on jest w tym momencie, powiedzmy tu akurat, gdzie jest jeszcze na tej trawie, czy jeszcze w tym momencie można go atakować, jak będzie w zasięgu i stunować i tak dalej. To jestem naprawdę ciekaw i to mnie też interesuje, ponieważ to trochę głupio wygląda. Bo takiego debila to nikt nie chce gonić, nie? Zbierze maksymalną ilość ładunków prędkości, znaczy, że on to na steksach robi, z tego dopiero może to używać, a tak to wygląda jak? Normalny atak zwiększa prędkość ruchu w miarę całego poruszania w tym samym kierunku. Natomiast przy kierunku traci prędkość ruchu. Znaczy ogólnie, jak nie ma te pełne steksy, to on po prostu szybko się rusza, tam leci sobie, nie? Aha, a jak ma te pełne maksymalne steksy, to on tak sobie leci przez całą map. Mam nadzieję, że można to świństwo stunować, bo ja nie mam ochoty, kurde. Naprawdę, nie. To jak on tak przez całą mapę po prostu sobie leci, jestem gwiazda. Nie, nie mam na takie też ochoty. Bez szajsu. Dobra, i ultimate. Głos światła. Zobaczymy wszystkich trafionych w pobliżu wrogowie, którzy znajdują się w zasięgu wybuchu, zostaną ponadto odrzuceni. Znaczy, że kopię ich do tyłu. Okej, to oni co... I to ma być teraz co? I to miało być teraz co? Bo to takie dziwnie tak nie wyglądało, co to było. To, o to mi chodzi. Co to jest? Oni zeslowowani są jeszcze po tym? Czy więcej damage można wtedy robić przy nich? Bo dlaczego oni jeszcze mają te takie jakby aurę taką fioletową trochę tu? To mnie trochę dziwi. Muszę naprawdę tego czempiona wytestować, czy może tam znajdę kogoś, kto na PBE gra, żeby po prostu dostać parę informacji o tym czempionie. Bo to naprawdę nie jest do końca wyjaśnione, dlaczego one takie są. W ogniem dając wrażenie, no to damage oczywiście i spowalniając wszystkich trafionych wrogów. No, to tak jak mówiłem. Po prostu to oni są zeslowowani. Znaczy, możesz na dystans tych typów trzymać i O Jezu, w sumie jak tak patrzę, on skaluje na AP, nie? Oni go też mają na botlane narysowane, ale ja w sumie nie wiem. Ja bym go raczej na mida dał. Jungle? Zależy, jak on skaluje ze swoim auto attacks i czy to jest na pobliskie, czy nie. Bo jak on ma te a nie, te w jungle też głupio, bo jak on ma to swoją, co to było, E czy W z tym lataniem? E. Bo tak to on prędkość traci, nie? To się nie opłaca, to więcej na środku bym go grał. No może chętnie napiszę, co o tym myślicie. Ja osobiście jeszcze nie wiem, co mam w ogóle o tym myśleć. Na początek myślałem, no super smok, nie? Też kurde, nie wiem, kurde, Kamehameha z gęby robi, ale jakoś tak. Młe. Nie wiem. Ja sobie coś trochę lepszego wymyśliłem, jak chodzi o tego Aurelion Sol. Ale nie wiem, może się mylę. Mam nadzieję, że jednak będzie super, więc napiszcie komentarze, dajcie łapkę w górę i znajdziecie jeszcze tę całą stronę na dole w deskrypcji. Życzę wam jeszcze miłego dnia. Do zobaczenia. Bye.
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep.